Witam Państwa, dzień dobry. Zapraszam na kolejny odcinek z dnia dwudziestego drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku pod tytułem Tartaria i Macedonia, białe miasto, jeden światowy język, żadnych chorób i wojen. Zanim zaczniemy wyjaśniać stworzenie ludzkich form życia z węgla od początku, chciałbym cofnąć się, w nie, się nieco do ery Tartarii, aby wszystko by było jasne, czym była Tartaria i kto żył tam przed jej upadkiem dwieście lat temu. Wiele artykułów w sieci, w sieci twierdzi, że Tartaria była światowym imperium zbudowanym przez konfederację państw wielu różnych narodowości, rzekomo wszystkich narodów obecnych na świecie, co jest absurdem i był bardzo błędną interpretacją. To bardziej to jest Imperium Lechii, to trzeba powiedzieć, na tej zasadzie wiele rzeczy to działało po tego. Narody pojawiły się po raz pierwszy w historii w dziewiętnastym wieku. Powszechnie wiadomo, że narody i kraje świata zostały sztucznie stworzone przez Instytut Niemiecko-Nordyjski i pojawiły się po raz pierwszy w historii dopiero około dwieście lat temu, a dokładnie począwszy od czasów Wielkiej Powodzi w tysiąc osiemset drugim roku, kiedy to tatarskie Imperium Światowe upadło. I celowo oni to wykorzystali, żeby była teza versus antyteza, żeby im dała czystą syntezę, czyli heglowski dogmat oszustwa, czyli dziel i rządź. Na tej zasadzie to wszystko działa. Po to są potrzebne narody i inne rzeczy. Lewica, prawica, et cetera. To dokładnie było wyjaśnione oczywiście w dwa tysiące czwartym roku, możecie sobie Państwo sprawdzić. To wyjaśniał profesor Walter Julius Veit pod tytułem Rewolucje, tyranii i wojny. Jego chyba y, teść był masonem chyba trzydziestego trzeciego stopnia. On nie należał do, do masonerii i jechał według cytatów jezuitów, jak i oczywiście, y, jak i jechał oczywiście według cytatów masońskich. Jak to wszystko tam wyglądało dokładnie, możecie sobie to zobaczyć. Chyba jeszcze jest na YouTubie Rewolucje, tyranii i wojny. I tam jest bardzo dokładnie to wszystko omówione. To, co z-, zrobił niemiecki Nordycki Instytut, polegało na tym, że kiedy świat był ponownie zaludniony przez setki milionów sierot tatarskich, po tym jak wszyscy starsi członkowie ich rodzin zostali zabici, nowe języki zostały sztucznie wymyślone i stworzone z jednego oryginalnego języka, którym się posługiwano w całym Imperium Tatarskim. Było więc łatwo nauczyć dzieci posługiwania się tymi nowo stworzonymi sztucznymi językami, które znamy dzisiaj, używanymi przez wszystkie tak zwane różne języki świata. Tylko jeden język, chyba staropolski, jeżeli już tego.
W, w Tartarii istniał tylko jeden język z tylko jednym skryptem zapisany w runach. Kiedy odszyfrowano kamień z Rosety, odkryto i stwierdzono, że językiem Tartarii jest język macedoński, chociaż nie, niekoniecznie. Ja sądzę, że to jest język staropolski, polski bardziej, to oczywiście na tej zasadzie, bo nowopolski się już bardzo dużo różni od tego. Tu i, i to potwierdził y, naukowiec Tadeusz Wolański, który badał język etruski w dziewiętnastym wieku. To trzeba powiedzieć jasno, który jest wymarły chyba już prawie dwa tysiące lat y, tego, jak się to pięknie mówi, i zastąpiony przez łacinę, y, y, trzeba jasno powiedzieć, który jest prawie identyczny z językiem używanym w dzisiejszej Macedonii. Tak więc w epoce tatarskiej istniał tylko jeden język, który, którym posługiwała się cała ludzkość. Tartaria była demokracją w prawdziwym tego słowa znaczeniu. Imperium Tartarów było monarchią konstytucyjną, a Aleksander Wielki jako car, król, najwyższy władca imperium, nie chciał, aby jego ludzie nazywali go carem, ale pierwszym z równych, ponieważ wszyscy byli braćmi i siostry, potomkowie jednej rodziny. Życie ludzkie było cenione jako, jako stworzone, święte, wysoce szanowane i, i silnie chronione przez swoją konstytucję. Wartości rodzinne były priorytetem numer jeden społeczeństwa. Dodać trzeba, że Aleksander Wielki też zrobił oczywiście wjazd do obecnej tak zwanej Polski i oczywiście chciał zdobyć Kraków. Kra- miasto Kraków zostało założone chyba sto lat przed narodzeniem Aleksandra Wielkiego Macedońskiego, to trzeba jasno powiedzieć, i on szturmował. Tam prowadził oczywiście boje z nim Leszko Pierwszy, jak i chyba królowa Wanda. Tak to chyba jakoś wyglądało i to była pierwsza porażka Aleksandra Wielkiego Macedońskiego. I język chyba był staropolski używany, to tak zwane Imperium Lechi. A druga porażka to była i ostatnia zarazem, to była oczywiście w Indiach, gdzie się dostał. A y, między tymi porażkami już raczej żadnej nie doznał. Tak to w razie czego wy, wyglądało. A to o tym mówią kroniki opisane y, dotyczące Leszka Pierwszego, królowej Wandy i tak dalej. Żadnych wojen ani chorób. I jeszcze jedno dodam, że Aleksander Wielki Macedoński też pisał listy do królowej Wandy i parę, są nawet oczywiście taki list w necie się znajduje, bo chyba sam zrobiłem o tym program, to trzeba jasno powiedzieć. In, inną szczególnie ważną rzeczą w epoce Tartara było to, że, że w ogóle nie było wojen, nie było chorych ani szpitali. Ich miasta zostały zbudowane w taki sposób, aby dostosować się do kosmicznych pól energii, dzięki czemu funkcjonują jak uzdrawiające centra energii, utrzymując całą populację w dobrym zdrowiu przez cały czas. Tartarianie byli Bretharianami, Bretharianami.
Te, teraz wiemy, że budynki tar- tatarskie nie miały żadnej ka- kanalizacji ani kuchni, co oznacza, że Tartarzy nie jedli pożywienia, byli brehartarianami, czerpiącymi energię życiową z powietrza, którym oddychali, z tego powodu nie potrzebowali kuchni i toalet. Tartarianie byli telepa- telepatami. Co więcej, budynki tartariańskie nie miały żadnych anten telewizyjnych i radiowych, ani linii telefonicznych, ani internetowych, ani bezprzewodowego internetu, ani nadajników Wi-Fi, towers czy telefonów komórkowych. Oznacza to, że Tatarzy byli telepatami i komunikowali się ze sobą telepatycznie bez potrzeby technologii, mieli możliwość podróżowania astralnego, co oznacza, że mogli do, wydawać się, wydostać się z duszą ze swojego ciała po prostu dla przyjemności na wszystkie płaszczyzny egzystencji. Białe miasta Tartarian zostały za pomocą elektromagnetycznego druku trzy D. Tartarzy posiadali bardzo zaawansowaną technologię w każdym aspekcie swojego życia. Ich technologia opierała się na falach i częstotliwościach elektromagnetycznych. Byli mistrzami druku trójwymiarowego. Zbudowali swoje białe miasta nie, prze, nie poprzez budowanie budynków w klasyczny sposób, angażując, angażując architektów, inżynierów i pracowników budowlanych, ale zdalnie za pomocą komputerów, za pomocą elektromagnetycznego druku trzy D, łącznie, łączenie związków z pierwiastków jonowych atomów. Konstruując swoje miasta za pomocą druku trójwymiarowego, mogli budować budynki tak wysokie, jakie chcieli. Ich budynki miały różne rozmiary i proporcje, aby pomieścić wszystkich ludzi o różnym wzroście, zaczynając od dwu do trzymetrowego wzrostu aż do dwudziestu jeden metrów wzrostu. Podziemne miasta i tunele. Tatarzy byli mistrzami budownictwa podziemnego. Zbudowali pod ziemią białe miasta o wiele bardziej majestatyczne niż te na ziemi. Wszystkie połączone podziemnymi tunelami z szybkimi pociągami elektrycznymi, które sprawiły, że podróż była szybka, łatwa i bezpieczna. Wiedzieli oni, że pewnego dnia wiel- wielka zniszczy wszystko, co znajduje się na powierzchni ziemi, ponieważ zdarzyło się to na Atlantydzie, która istniała przed Tartarią i na Hiperborei także, i to jest dokładnie to, co wydarzyło się w tysiąc osiemset drugim roku naszej ery. sześćsetmetrowe tsunami zniszczyło Imperium Tartarii.
Częścią Atlantydy była Antarktyda, z tego co było z ostatniego odcinka, to trzeba powiedzieć. Teleportacja kwantowa jeszcze bym dodał. Na Ziemi Tartarianie mieli trzy sposoby teleportacji. Mieli bardzo zaawansowaną technologię do teleportacji w dowolne miejsce na świecie, do którego byli potrzebni. W tym, cudzysłów, technologia teleportacji na krótkie odległości przez lewitację, która jest pokazana na artefakcie zwanym jako cudzysłów Pani z Elche. Dwa. Poprzedni, poprzez portale bezprzewodowe z zaznaczonymi centrami energetycznymi koordynuje się w konkretnych tatarskich budy-, budynkach. Jeden naród, i cała wysoce zaawansowana technologia i cudowne ludzie, ludzkie zdolności były możliwe, ponieważ wszyscy Tartarianie aż, aż do pojawienia się rasy sklonowanej byli braćmi i siostrami w krwi i pochodzeniu, bez względu na ich wzrost. Jak pojawił się język macedoński, kiedy mowa pojawiła się i rozwinęła w język, był to jedyny język używany w całym Imperium Tartarskim, a tym językiem był niekoniecznie macedoński, ja stawiam, że też był staropolski. Tak więc język, który po raz pierwszy pojawił się w stworzeniu lud- ludzkości, pojawił się naturalnie i ludzie potrzebowali jedynie bez wysiłku i naturalnie wyrazić go za pomocą swoich strun głosowych. W podobny sposób, kiedy uderzasz w instrument muzyczny i słu-, i słuchasz dźwięk, tak jak pianino jest skonstruowany do wytwarzania muzyki fortepianowej, tak ludzkie ciało zostało stworzone do wytwarzania fal dźwiękowych określonego języka, w którym zostało stworzone. Anunnaki po stworzeniu podstawowych elementów form życia opartych na węglu, posiadanych, y, posiadających wiedzę naukową i know-how stworzenia, naszkicowali y, y, formułę jakości i treści ze wszystkimi cechami tego, jak ludzie powinni wyglądać, myśleć i zachowywać się, używając cegiełki ich wolności intelektualnej do budowy genetycznego, genetycznej człowieka. Intelekt, zdolność widzenia, zdolność słyszenia, poznanie języka, zdolność świadomej, yy, świadomości, powiązanie do, yy, przywiązanie do duszy i wszystko inne, co odróżnia ludzi od zwierząt, zostało opakowane wyłącznie razem w formę życia.
Aspektem numer jeden, który odróżnia ludzi od zwierząt, jest to, że ludzie mają duszę, z wyjątkiem klonów, nawet i tak zwany to in, wy, to i tak dalej, a zwierzęta nie mają duszy. I tak to wygląda. Wszystko to zostało zapakowane w program, do którego odwołuje się zakodowana w, w formuła opisa, opisowej nazwy napisanej w runach w, e, dla nadchodzącego stworzenia ludzkiego i przesłanie do astralnej sfery pola morficznego, skąd wyrasta i rośnie cała węglowa forma życia na Ziemi. W zależności od rodzaju otrzymanych instrukcji, tak więc forma y, y, ro, życia rodzaju ludzkiego ma specyficzny program zakodowany w wzorniku i napisany w runach. Ta zakodowana forma nosi nazwę cudzysłów Macedonia. Ciało ludzkie jako instrument muzyczny. Człowiek jest równy bardzo złożonemu, niepowtarzalnemu i precyzyjnie dostrojonemu instrumentowi muzycznemu. Ciało nieustannie nadaje częstotliwości życia fizycznego, emocjonalnego, umysłowego i duchowego poprzez język programu, w którym zostało stworzone. Pole elektromagnetyczne ciała emituje z morficznego pola stworzenie i jest częścią systemu elektromagnetycznego otaczającego Twoje ciało. Twój mózg jest tylko odbiornikiem, który dostraja się do programu stworzenia i pamięci przechowywanej w tym polu ze wszystkich doświadczeń każdej indywidualnej osoby z duszą, która kiedykolwiek żyła i chodziła po ziemi. Samo życie, jakie znamy, jest nie, nierozerwalne, splecione z formami geometrycznymi od kątku, kątów wiązań atomowych w cząsteczkach aminokwasów. Większość cząsteczek w ludzkim ciele to dipole elektryczne. Te dipole działają elektrycznie jak przetworniki, ponieważ są w stanie zmienić fale akustyczne, fale elektryczne i fale elektryczne, fale akustyczne. Naturalne wartości struktur bio, biomolekularnych umożliwiają składnikom komórki i całym komórkom oscylację i rezonansową interakcję z innymi komórkami, a zatem komórki, składniki ciała i komórki mają zdolność do działania jako rezonatory elektryczne. W ten sposób, gdy fale elektryczne emitują ze swojego źródła w polu morfi- morficznym, emanują w języku tego jego, w języku jego tworzenia, a kiedy są przekształcone fale akustyczne przez struny głosowe. Gdy mowa jest wytwarzana, dźwięk wydobywa się naturalnie i bez wysiłku, przedstawiający swój program w polu morf- morfik. Wygląd różnych języków.
Wszystkie różne języki w dzisiejszym świecie zostały sztucznie stworzone na podstawie języka macedońskiego, niekoniecznie staropolski też, bo Imperium Lechi, z tego co wiem, posługiwało się językiem runicznym, językiem bardzo staropolskim i na to są też dowody, na przykład w postaci wymarłego języka etruskiego, to trzeba też dodać. A staropolski od macedońskiego może się różnić, mieć różnicę również tego, tego nie wykluczam, dodając do macedońskiego rdzenia słowa, słowa przedrostki, przyrostki, inwersje, dodatkowe litery w środku słów, et cetera. Zostało to zrobione przez niemiecko-nordycki Instytut i wszystkie różne języki świata pojawiły się dopiero dwieście lat temu, kiedy jeden naród macedoński został sztucznie przekształcony w wiele różnych narodowości. Każdy ma inny język sztuczny, nasiona, żeby ludzie nie, się nie rozumieli i myśleli, że są od siebie, że się od siebie różnią. Kiedy dwieście lat temu narzucono ludziom zniekształcone różne sztuczne języki, a tatarski, braterski lud jednego narodu został dziś podzielony na wiele różnych narodów. Zniekształciło to pierwotne pola energetyczne ludzi, będąc, jedny, będąc jednym z powodów, dla których zdolności telepatyczne i wiele innych wyższych zmysłów stopniowo zmniejszała się i ostatecznie została utracona. Ludzkie ciało jest precyzyjne, dostrojonym instrumentem muzycznym, nieprzerwalnie nadającym swoją muzykę harmoniczną poprzez język jego tworzenia, ale kiedy język jest zmieniany po stronie odbiorczej, częstotliwości harmoniczne są przekształcone w chaotyczne, a fortepian nie brzmi już jak fortepian. Wszystkie sygnały wyższych zmysłów człowieka są hakowane i przekształcone w chaotyczne wiadomości, tworząc poczucie izolacji i samotności w rzekomo nieskończonym wszechświecie. Co je, co to jest energia dźwięku i jak pasożyty manipulują twoją częstotliwością dźwięku? Dźwięk omija świadomy umysł i dociera bezpośrednio do wszystkich części ciała i wszystkich receptorów komórek, tworząc w ten sposób natychmiastowy efekt biologiczny. Jeśli dźwięk jest chaotyczny, reakcja organizmu będzie gen- genotoksyczna, od, genotoksyczną odpowiedzią immunologiczną, ale jeśli jest dźwięk harmonijny, reakcja organizmu będzie natychmiastowym uzdrowieniem. Tak samo zmienili w muzyce ton dźwięku, nie wiem, z trzystu kilku herców na czterysta parę, gdzie jest oczywiście bardzo toksyczne to i później oczywiście można manipulować tym i owym tematem.
Kiedy wibracje dźwiękowe przemieszczaj, przemieszcza, przepraszam, przemieszczają się przez powietrze, wodę lub jakikolwiek inny rodzaj materii, wytwarzają fale dźwiękowe. Ten unikato, unikowy efekt to tworzenie energii znanej jako energia dźwięku. Przenoszenie tych wibracji wytwarza energię fizyczną i mechaniczną, która występuje w różnych stopniach wielkości i intensywności. Oprócz tego, że są słyszalne i odczuwalne, wibracje dźwiękowe wpływają bezpośrednio na równowagę energii w Twojej przestrzeni życiowej, umyśle i ciele, powodując w ten sposób wahania nastroju, lęk, depresję, wyczerpanie energii przez pasożytnicze istoty żywiące się Twoją energią. Po warstwie ochronnej Twojej aury zostało rozerwane przez niezwykle niską, chaotyczną częstotliwość dźwięku, która omija świadomy umysł i nie słabnie wniknie w Twój system cielesny, narażając Cię na manipulację wbrew Twojej własnej świadomej woli. To by było już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.